Siema, ja jestem Nick, a to się to Nick the Player i dziś przedstawię wam pięć najbardziej niedocenionych gier w historii. Mówiąc niedocenionych, mam na myśli niedocenionych przez graczy. Te gry z jakiegoś powodu po prostu się nie sprzedały, mimo to, że są świetnymi produkcjami. Pamiętajcie też, że nie grałem we wszystkie gry na świecie, więc niektóre niedocenione dzieła nie mają szans się tutaj nawet pojawić. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Na piątym miejscu pojawia się czarno-biały sandbox od E A, czyli The Saboteur. Mechanika wspinaczki z Assassin's Creed, strzelanie, wybuchy, niepowtarzalna stylistyka i okupowany przez nazistów Paryż. Brzmi jak produkcja, obok której nie można przejść obojętnie. A jednak większość graczy kompletnie olała ten tytuł. A szkoda, bo sam styl graficzny wystarczył, bym polecił zagrać w tą produkcję. Poza tym w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy ukazał się The Saboteur, mało która gra oferowała tak duży i tak rozbudowany otwarty świat. Było tu sporo błędów i niedociągnięć, ale sam klimat Francji pod butem Hitlera oraz irlandzki rebeliant protagonista powodują, że w The Saboteur warto zagrać. Na czwarte miejsce wjeżdżają wybuchowe wyścigi znane jako Split Second. Ta unikalna ścigałka wrzucała nas w sam środek morderczego show telewizyjnego, w którym zawodnicy ścigali się po trasach wyładowanych pułapkami. Najciekawszym elementem Split Second były oczywiście wspomniane pułapki. To gracze decydowali, kiedy je uruchomić. Dzięki temu mogliśmy zwalić na wrogów potężny wieżowiec albo nawet zmusić samolot do rozbicia się na trasie. Nie wiem, jakim cudem gra z tak świetnym pomysłem pozostała niszową produkcją. Widać, ludzie wolą kupić kolejnego Need for Speeda zamiast prawdziwej perełki, jaką jest Split Second. Trzecie miejsce należy się Brutal Legend, metalowej produkcji prosto od Tima Schafera. Najbardziej zakręcony twórca gier w dwa tysiące dziewiątym roku zaserwował wszystkim fanom mocnych brzmień prawdziwą ucztę. Taki koncept na grę mógł wpaść do głowy tylko staremu dobremu Timowi. Pewien roadie o imieniu Eddie trafia do świata fantasy stylizowanego na okładki albumów metalowych z lat osiemdziesiątych i ma za zadanie oczyścić owy świat z potworów. Brutal Legend to mieszanina dziesiątek gatunków gier. Mamy tu hack and slasha na wzór God of War, ścigałkę, platformówkę, R P G, grę rytmiczną, a nawet R T S a. Taki miks jest dość nietypowy, więc nie dziwię się, że gra nie spodobała się większości graczy. Stylistyka też nie była na czasie. Jednak jeśli jesteś fanem metalu, to nie możesz ominąć Brutal Legend, chociażby ze względu na fantastyczny soundtrack. Na drugie miejsce wskoczyła kolejna wybuchowa wyścigówka. Crashday to najlepsza gra, która w dniu premiery kosztowała zaledwie dwadzieścia złotych. Crashday był wybitnym połączeniem Trackmanii, Flatouta i Twisted Metal. Model jazdy był dobry, dostaliśmy mnóstwo trybów gry, dość rozbudowany tuning, genialny model zniszczeń, a nawet edytor tras. Mimo to gra nie zyskała dużej popularności, zapewne przez niski budżet. Polacy pewnie ją kojarzą, bo była często dodawana do gazet, ale reszta świata nawet nie wie o jej istnieniu.
Od ponad dziesięciu lat czekam na drugą część i chyba już się nie doczekam. Na otarcie łez pozostaje fakt, że niedługo na Steamie ukaże się ulepszona wersja oryginalnej gry o podtytule Redline Edition. Jest na co czekać. I w końcu na pierwszym miejscu znajduje się Binary Domain, futurystyczna strzelanina od Segi. Nigdy w życiu nie widziałem tak niedocenionej gry. Pomijając przeciętny system wydawania komend, Binary Domain to idealna strzelanka T P P. Mamy tu dosłownie wszystko, czego potrzeba tego typu grze. Mnóstwo broni, dobry system osłon, dużo kompanów do wyboru i masa zapamiętywalnych poziomów. Świetnym patentem jest też system zniszczeń wrogich robotów. Adwersarzom możemy odstrzelić nogi, ręce albo głowę. Nie powstrzyma ich to jednak od dalszego atakowania. Na przykład okulawiony robot będzie czołgał się w naszą stronę, by złapać nas za nogi. Na pochwałę zasługują też przerywniki filmowe wyjęte prosto z serii Metal Gear Solid. Długie, nieco przerysowane cutscenki wyglądają, jakby zostały stworzone przez samego Hideo Kojimę. Jednak mimo tych wszystkich bardzo dużych zalet premiera Binary Domain przeszła bez echa. Myślę, że gdyby ta gra została lepiej zareklamowana i gdyby otrzymała nieco mniej zwyczajną okładkę, to mogłaby zostać kultową produkcją. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie!